Nie warto oszczędzać na bezpieczeństwie. W przypadku instalacji elektrycznych tanie rozwiązania mogą prowadzić do poważnych problemów i wysokich kosztów napraw. Cena czyni cuda to powiedzenie, które nie ma zastosowania, gdy w grę wchodzi Państwa zdrowie i bezpieczeństwo. Dlatego zawsze warto polegać na doświadczonych fachowcach, którzy nie tylko przeprowadzą montaż, ale także udzielą cennych wskazówek na temat konserwacji i modernizacji instalacji elektrycznych. Bezpieczeństwo państwa to coś, na czym na pewno nie warto oszczędzać. Zatrudnienie profesjonalnej firmy do wykonania prac elektrycznych, ogrzewania elektrycznego to krok w stronę długotrwałego spokoju i ochrony Państwa domu. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy.